Państwo przyjść, pomimo trudów, które, które cały czas się nawarstwiały. Pomysł się zrodził najpierw w mojej głowie w momencie, kiedy robiąc porządek u mamy w komputerze, napotkałam na jakiś taki tekst zaraz po sześćdziesiątce, który sobie mówił, no szkoda, że się ta moja sześćdziesiątka jakoś nie odbyła ładnie. Potem następne lecia były jeszcze gorsze, już nie mówiąc o tym leciu pięć lat temu, co była pandemia i już nic nie mogliśmy poradzić. I pomyślałam sobie, że mama zasługuje na takie wyróżnienie. Przepraszam, bo, bo
To wzruszenie! To wzruszenie!
ponieważ ostatnie jakby czasy spędza bardzo dużo na wernisażach, yy, bardzo chętnie promuje innych artystów. Pomyślałam sobie, może nie artystka, ale warta tego, żeby...
Artystka, artystka!
Warta tego, żeby, żeby ją docenić, wyróżnić, bo to taki mecenas kultury tarnowski. Yy, I mamo, wszystkiego dobrego, zdrowia. Yy, I ja już nie mogę, <laughs> już nie mogę, przepraszam.
Proszę Państwa, jest nam bardzo przyjemnie powitać wszystkich przybyłych, a przede wszystkim prezydenta, pana prezydenta Jakuba Kwaśnego. Witamy bardzo pięknie.
Jak już mnie Zbigniewie, jak już mnie Zbigniewie wywołałeś, to pozwól, że dwa słowa, dwa słowa powiem. Nie będzie to, co prawda, laudacja, ale życzenia. Ży...
Pierwsza w życiu. Nigdy nie dostałam.
No to dostaniesz, to tak.
To teraz będzie.
Dzisiaj czas na to.
Drodzy Państwo, jak zapewne wiecie, ta dzisiejsza niespodzianka miała się odbyć um, tydzień temu. W związku z tym list podpisała moja zastępczyni, bo tydzień temu byłem na urlopie, ale szczęśliwie, szczęśliwie zdarzyło się tak, że spotykamy się dzisiaj. W związku z tym list będzie od prezydenta Agnieszki Kawy, ale życzenia z głębi serca będą od, ode mnie, od prezydenta miasta Tarnowa w imieniu, a myślę, nie tylko moim czy urzędu, ale także w imieniu mieszkańców naszego miasta. Zatem Pani Jadwigo, wezmę. Jesteśmy tu też z panem dyrektorem Sobczykiem, jest pani dyrektor Ewa Łączyńska-Wic z Biura Wystaw Artystycznych, więc w imieniu całej społeczności miasta Tarnowa z okazji tego jubileuszu Stanę tak blisko. Bardzo mi się ta grafika podoba, tak przy okazji, drodzy Państwo. Chciałem złożyć serdeczne gratulacje Pani Jadwigo, życzenia dobrego zdrowia, wszelkiej pomyślności. W sumie to cieszę się, drodzy Państwo, że, że ten list akurat podpisała moja zastępczyni, bo jak go przeczytałem i zauważyłem, że Mościce wymienione są tam tylko raz, to stwierdziłem, że lepiej się nie narażać tak. Pani Jadwidze. W związku z tym my z moim podpisem doślemy i na pewno Mościce będą wymienione kilkukrotnie. Ale z tej okazji chciałem złożyć przede wszystkim podziękowania Pani Jadwidze za wkład włożony w życie społeczno-kulturalne naszego miasta i za wszystko, co uczyniła Pani na rzecz rozwoju Tarnowa i Mościc. Pani aktywne życie pełne poświęcenia lokalnej społeczności, otwartość i życzliwość na potrzeby drugiego człowieka mogą być inspiracją dla młodego pokolenia. Pragnę wyrazić swoją wdzięczność za to, że na przestrzeni lat tak aktywnie działała Pani na rzecz rozwoju kulturalnego naszego miasta, między innymi poprzez pracę chociażby w Wydziale Kultury Urzędu Wojewódzkiego, czy właśnie w Towarzystwie Przyjaciół Mościc. Miasto Tarnów wiele Pani zawdzięcza. Bardzo serdecznie za to dziękujemy i życzymy dużo zdrowia, szczęścia i żebyśmy się tu na kolejnych jubileuszach spotykali. Wszystkiego dobrego Pani. Okolicznościowy list.
Jeszcze troszeczkę o tej wystawie, bo to
Nie, przepraszam, niedaleko pada jabłko od jabłka.
chciałam po, powiedzieć, że składa się z dwóch części. Jedna jest o mamie, druga jest artyści dla mamy. Wszyscy znajomych, którzy cię uwielbiają, lubią, pozwoliłam zaprosić tutaj do tego teamu i każda ściana to jest inny artysta i pozwolę sobie tutaj zaprosić Państwa artystów, bo to też jest ich wernisaż, który no stał się finisażem, ale bardzo zapraszam w kolejności starszeństwa, powiedzmy, pani Małgorzata Mizia, serdecznie zapraszamy. Pani Jolanta, pani Jolanta Korpanty, zapraszamy.
Nie, jako kobieta, jako kobieta.
Pan Jest również obraz pani y, Baniowskiej-Stąsiek, ale ona dzisiaj jest we Francji, więc nie mogła być. Zapraszamy pana Eugeniusza Molskiego do towarzystwa. Zapraszamy Jacka Jasiniaka.
Zapraszamy Marcina Mroczkowskiego. Na wystawie są również zdjęcia Marcina Sachy, to jest mój kolega z klasy, ale jest to wnuk Bolesława Książka. I również zapraszam, chcę zaprosić no jednego wnuka, a, dwa, a dwóch wnuków wystawia, Alberta Łatasa, który również dla babci Mościcę namalował. Zapraszam. Świadomie nie podpisałam obrazków, żebyście mogli Państwo dorwać tu artystów i porozmawiać o nazwie chociażby te, tych obrazów. Chciałam również zaprosić, bo myślę, że tu już będziemy zbliżać się do indywidualnych rozwiązań. Tutaj jest na tą okoliczność dla mamy wydawnictwo, ale na końcu jest z najlepszymi życzeniami. I bardzo bym prosiła, długopisy również mamy tu na stole, w tak zwanym międzyczasie, przepraszam pani polonistko, wiem, że nie ma takiego sformułowania, ale możemy się wpisać, zapraszam tutaj życzenia, żeby zostały na pamiątkę. No i zapraszam do degustacji, picia i tańczenia, ale zanim to, to jeszcze mamy taki malutki występ. I prosimy bardzo za wspólne śpiewanie. Może tutaj, Albert, pomóż mi, porozdajemy.
A to tutaj się nie musi. Takie małe słowo wiązane. Czasami czasu nam nie starcza.
Tak, jeszcze poezja.
Czasami czasu nie umiemy odsunąć w czasie i powiedzieć, ciągle jesteśmy i żyjemy. Czasami czasem czas nas boli. Czasami jest jak lampka wina, czasami dręczy wspomnieniami, choć z czasem można zapominać. Czasami czasu ciągle mało, bo czas nie zegar i nie stanie. Nieubłagalny czas rozstania, a nic zaklęcia. Tak, kochanie? Czasami nas otacza, czas nas otacza pajęczyną. Minut i godzin, tygodni, lat. Z czasem żyjemy, choć ciągle wisi, jak Damoklesa miecz lub jak bat. Czasami czasu nam nie starcza. Czasami chcemy zapomnienia. Czas wszystko może. Z pełnią wiary. Nawet niezmienne może zmieniać.
Ja jeszcze tylko chcę podziękować Galerii Hortar za umożliwienie nam tej uroczystości, odbycia tej uroczystości. Serdecznie dziękujemy.
Tak, proszę Państwa, tak.
Proszę Państwa, autorstwa wiersz Zbigniew Krzysztyniak.
Autor, wiersz, tak.
I piosenka autorstwa Zbigniew Krzysztyniak.
Brawa.
Słowa, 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 ponieważ melodia.
Słowa, muzyka.
Cielito Lindo, tradycyjna meksykańska piosenka ludowa napisana w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim przez Quirina Mendozę i Corteza. A wiecie Państwo, co znaczy Cielito Lindo? Z języka hiszpańskiego oznacza dosłownie śliczne niebeczko, czyli zwrot kierowany do ukochanej osoby. Po polsku podobny zwrot to najdroższa moja. Więc żeby już nie wdawać się w ciąg dalszy, Zbyszek, możemy?
Jeszcze sekundkę, bo y, nie mogliśmy, mamy, mamy jeden kapelusz, nie mogliśmy się zdecydować, kto go włoży, ale ja myślę, że tutaj Zbyszek, włóż ten kapelusz.
Mariachi z Nowej Huty. Nie, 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 nie.
Ten to jest oryginalnie z Nowej Huty.
Poczekaj, chwila, moment, już będzie kapelusz.
Tak. Jest kapelusz y, dla pani Jadwigi. To jest fuzja różnych y, gatunków sztuk. Jest plastyka dookoła, była poezja, więc teraz będzie muzyka. Jest, czy jest nasz
Ale jeśli można, prosimy Państwa o włączenie się w refren.
refren? Mają Państwo słowa. Refren jest yy, najbardziej nośny.
Znany, znany, najbardziej. Donoszę.
I przyszedł ten czas, co drzewa był las i były szczęśliwe lata. Coś już jest za nami, no powiedzcie sami, cholera, do diaska, do kata. Więc pijmy dzisiaj, pijmy jak na wyścigi, za sto lat, za wszystko, za serce na dłoni, za zdrowie naszej Jadwigi. Tu olej, tam gwasz, ten wasz, a ten nasz, artyści śpiewają w górze. Tu słonko, tam kwiatek, to może być bratek, a w dole czerwone róże wszyscy. Więc pijmy dzisiaj, pijmy jak na wyścigi, za sto lat, za wszystko, za serce na dłoni, za zdrowie
Naszej Jadwigi. Koniaczek jest tu, więc pędźmy co tchu, niech nikt go nam nie wypije. Na rauszu o tak, artystów to znak, na rauszu najlepiej się żyje. Więc pijmy dzisiaj, pijmy jak na wyścigi, za sto lat, za wszystko, za serce na dłoni, za zdrowie naszej Jadwigi. Ktoś nie chce,
Ktoś nie chce, no cóż, być może ma już tabletki jedynie na spanie. Dla pokus i chęci niech życie nas kręci, gdy spędzę nam dzisiaj daj panie. Więc pijmy dzisiaj, pijmy jak Za sto lat, za wszystko, za serce na dłoni, za zdrowie naszej Jadwigi. Jeszcze raz. Więc pijmy dzisiaj, pijmy jak na wyścigi, za sto lat, za wszystko, za serce. Żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech jej gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności
My życzymy właśnie
zdrowia, szczęścia, pomyślności my życzymy właśnie.
Powiedziałabym, życie jest warte, jeżeli poświęcamy je wartościom wyższym, nie tylko przyziemnym, czyli na przykład malarstwu, muzyce, teatrowi, filmowi. I cieszę się, że tak potrafiłaś ukształtować swoje życie, mało tego, zaszczepić to swoim dzieciom, że kultura jest wiele warta, wiele dobra w tym, co przed tobą. I wspominaj także i to dobro, którego dokonałaś. Wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego. Jadwigo, to są kwiaty, one są w jakiejś mierze symboliczne. Nie całuję, bo Jadwiga trochę choruje.
Ja sobie udzielę głosu, jubilatka się zgodzi, ponieważ ja znam Jadwigę, dla mnie dzidzie, od zawsze. Znamy się od lat dziecięcych i dlatego pozwoliłam sobie napisać z jednego podwórka, z ulicy Głogowej. Ja dwa, Dzidzia cztery. I ja, proszę Państwa, ponieważ od czasu do czasu próbuję popełnić bardziej lub mniej udolnie jakieś wierszydło, to napisałam dla mojej przyjaciółki. Mojej przyjaciółce od lat dziecięcych. Wielka moja radość dzisiejszego spotkania, wszak znamy się z jubilatką od zarania. Wspominam pierwsze dziecięce zabawy, klasy, sklep, berka, kryjówki, ciuciu babkę, też z chłopakami. Pamiętasz, Dzidzia? Były pierwsze papieroski z ziemniaczanych badyli. Były także sporty ze szklanej lówki. No takie miałyśmy zainteresowania. Mnie zostało do dziś.
Mijały dziecięce beztroskie lata, nadeszła szkolna przygoda. I znów ramię w ramię, z tornistrem na plecach, zaliczyłyśmy podstawową edukację. Skończyło się mieszkanie po sąsiedzku, ale znów znalazłyśmy się razem w liceum. Nawiązane w nim przyjaźnie w trakcie nauki i wycieczek oraz licznych domowych prywatek przetrwały ponad sześćdziesiąt lat od matury. Podtrzymywały nasze więzi liczne zjazdy, których animatorką była nasza jubilatka i cechowała ją w tym, proszę Państwa, niezwykla, niezwykła energia i pasja. To dzięki niej spotykaliśmy się bardzo często. Wielu ze szkolnego grona pożegnaliśmy z żalem, a my mimo lat i gorszego zdrowia trzymamy się wytrwale życia. I tego Ci dzisiaj życzę, droga jubilatko. Nadto siły i powodzenia w realizacji Twoich pasji i zainteresowań rozlicznych.
Ogromnego szacunku i poszany. Jesteś tak głęboko w naszych sercach i